Płomień Przyprostynia na własnym boisku przegrał ze Świtem Piotrowo jeden do dwóch. Ostatni mecz rozegrany na boisku Przyprostyni zawodnicy Płomienia z pewnością długo zapamiętają. Nie dość, że pogoda nie dopisała, to jeszcze wynik był nie taki, jaki wymarzyli sobie przyprostynianie. Płomień zaczął bardzo dobrze. Już w piątej minucie faulowany jest w polu karnym Szymon Szulc, a Daniel Kulus z rzutu karnego trafia bramkę. Radość z prowadzenia nie trwała jednak długo. Dośrodkowanie w pole karne z rzutu wolnego i Patryk Niewiński strzela głową bramkę wyrównującą. W pierwszej połowie Szymon Szulc po raz kolejny w tej rundzie marnuje dogodną sytuację. Po zmianie stron mecz toczy się w podobnym tempie, w jakim toczyła się pierwsza połowa. Dużo chaosu na boisku. W zamieszaniu w polu karnym gości Piotrowi Skotarczykowi niewiele brakuje, by strzelić bramkę. W ostatnich minutach przy złym rozegraniu rzutu z autu przez zawodników Płomienia piłka trafia pod nogi Sebastiana Walkowiaka, ten wbiega w pole karne i mocnym strzałem w krótki róg daje prowadzenie gościom. Świt oddał na bramkę Płomienia trzy strzały, z tego dwa celne. Zawodnikom gospodarzy znów powinny się śnić zmarnowane sytuacje.